Wyobraź sobie tę scenę. Spacer, cisza, pies kuca i nagle kontakt wzrokowy, intensywny, przenikliwy. Jakby chciał powiedzieć, no i co teraz zrobisz? Jeśli twój pies patrzy na ciebie, gdy załatwia swoje potrzeby, to nie jesteś sam. I nie, to nie jest złośliwość. Dziś wyjaśnimy, dlaczego psy robią to tak często, co to mówi o waszej relacji i czy jest się czym martwić. To zachowanie jest tak powszechne, że stało się wręcz memem, ale za tym spojrzeniem kryje się znacznie więcej niż tylko ciekawość. Przygotujcie się na dawkę wiedzy, humoru i mam nadzieję jeszcze większego zrozumienia dla waszych futrzanych towarzyszy. Rozwikłajmy tę zagadkę raz na zawsze. Zacznijmy od uspokojenia wszystkich. Nie, twój pies nie jest dziwny, a ty nie jesteś jedynym, który doświadcza tego spojrzenia. To zachowanie jest niezwykle powszechne wśród psów na całym świecie. W rzeczywistości jest to głęboko zakorzenione w ich naturze i ewolucji. Zamiast czuć się niezręcznie, pomyśl o tym jako o wyjątkowym momencie komunikacji. Twój pies próbuje ci coś powiedzieć, a my dziś rozszyfrujemy te sygnały. To fascynujące, jak wiele możemy się nauczyć, obserwując naszych pupili. Jednym z głównych powodów, dla których psy patrzą na nas podczas załatwiania się, jest ich wrodzona wrażliwość. W tym momencie są najbardziej bezbronne. Ich uwaga jest skupiona na procesie, co sprawia, że są mniej świadome otoczenia. W dzikiej naturze zwierzęta są wtedy łatwym celem dla drapieżników. Twój pies, mimo że żyje w bezpiecznym domu, nadal nosi w sobie te pradawne instynkty. Szuka w tobie strażnika, który zapewni mu bezpieczeństwo. Kiedy twój pies patrzy na ciebie, gdy robi kupę, to tak jakby mówił: hej, pilnuj mi pleców, ja tu jestem zajęty. Jesteś dla niego niczym osobisty ochroniarz, który czuwa nad jego bezpieczeństwem. To ogromny komplement. To spojrzenie jest wyrazem zaufania i zależności. Twój pies ufa, że go ochronisz przed każdym potencjalnym zagrożeniem. To pokazuje, jak silna jest wasza więź i jak ważną rolę odgrywasz w jego życiu. To spojrzenie to nie tylko prośba o ochronę, ale także potężny sygnał zaufania. Twój pies czuje się przy tobie na tyle bezpiecznie, by pokazać swoją wrażliwą stronę. To dowód na to, że jesteś dla niego kimś więcej niż tylko dostawcą jedzenia. Jesteś jego rodziną, jego stadem. W psim świecie zaufanie jest fundamentem każdej relacji. Kiedy twój pies patrzy na ciebie w tym momencie, to jakby mówił: wierzę ci bezgranicznie. Psy są mistrzami komunikacji niewerbalnej. Czasami to spojrzenie może być próbą upewnienia się, że wszystko jest w porządku. Zwłaszcza młode psy mogą szukać potwierdzenia, że robią to, co należy, we właściwym miejscu. Mogą też sprawdzać twoją reakcję. Czy jesteś zadowolony? Czy dajesz im sygnał, że mogą spokojnie kontynuować?
To subtelny sposób na utrzymanie kontaktu i upewnienie się, że jesteście na tej samej stronie. Jeśli twój pies był szkolony do załatwiania się na zewnątrz, to spojrzenie może być również poszukiwaniem potwierdzenia. Pamiętasz te wszystkie pochwały i smakołyki, gdy załatwił się w odpowiednim miejscu? On to pamięta. Może szukać twojej aprobaty, oczekując na słowa uznania takie jak dobry pies lub brawo. To wzmocnienie pozytywne, które utrwala pożądane zachowanie. To pokazuje, jak bardzo zależy mu na twojej opinii. W stadzie wilków, a także w grupach dzikich psów, często zdarza się, że jeden osobnik pełni rolę strażnika, podczas gdy inni załatwiają swoje potrzeby. To naturalny mechanizm obronny, który zwiększa bezpieczeństwo całej grupy. Twój domowy pies postrzega cię jako część swojego stada. Kiedy patrzy na ciebie, to tak jakby wyznaczał cię na strażnika. To pokazuje, jak głęboko zakorzenione są w nim te społeczne instynkty. W większości przypadków to spojrzenie jest całkowicie normalne i pozytywne. Jednak w rzadkich sytuacjach może być sygnałem, że coś jest nie tak. Jeśli twój pies patrzy na ciebie z niepokojem, piszczy lub ma trudności z załatwieniem się, to może wskazywać na problem zdrowotny. Zwróć uwagę na inne sygnały. Czy ma biegunkę, zaparcia, czy może krew w kale. Jeśli zauważysz jakiekolwiek niepokojące objawy, skonsultuj się z weterynarzem. Zawsze lepiej dmuchać na zimne. Jak powinieneś reagować na to intensywne spojrzenie? Przede wszystkim nie ignoruj go. Odpowiedz na nie spokojnym, uspokajającym tonem. Możesz powiedzieć „dobry pies” lub po prostu uśmiechnąć się. Daj mu znać, że jesteś tam dla niego i że wszystko jest w porządku. To wzmocni jego poczucie bezpieczeństwa i waszą więź. Nie musisz stać nad nim jak posąg, ale bądź świadomy jego obecności. Po tym, jak twój pies załatwi swoje potrzeby, zawsze nagradzaj go pochwałą. Możesz dać mu mały smakołyk, pogłaskać go lub po prostu powiedzieć coś miłego. To wzmocni jego pozytywne skojarzenia z załatwianiem się na zewnątrz. Pamiętaj, że psy uczą się przez skojarzenia. Im bardziej pozytywne doświadczenia, tym chętniej będą powtarzać pożądane zachowania. To prosta, ale skuteczna metoda budowania dobrych nawyków. Bardzo ważne jest, aby nigdy nie reagować negatywnie, gdy twój pies załatwia się na zewnątrz. Krzyczenie, karanie czy okazywanie złości może tylko zdezorientować psa i sprawić, że będzie bał się załatwiać potrzeby w twojej obecności. To może prowadzić do ukrywania się, załatwiania się w domu lub innych problemów behawioralnych. Zawsze staraj się być cierpliwy i pozytywny. Pamiętaj, że twój pies chce cię zadowolić. Chociaż omówiliśmy ogólne powody, dla których psy patrzą na nas podczas załatwiania się, pamiętaj, że każdy pies jest indywidualnością. Niektóre psy mogą patrzeć na ciebie intensywniej niż inne, a niektóre wcale. To zależy od ich osobowości, doświadczeń i relacji z tobą.
Obserwuj swojego psa i staraj się zrozumieć jego unikalne sygnały. To klucz do głębszej więzi i wzajemnego zrozumienia. Podsumowując, to pozornie dziwne zachowanie jest w rzeczywistości pięknym wyrazem miłości, zaufania i zależności. Twój pies uważa cię za swojego strażnika, obrońcę i najważniejszą osobę w jego życiu. Następnym razem, gdy twój pies spojrzy na ciebie podczas załatwiania się, uśmiechnij się i poczuj dumę. To dowód na to, że jesteś dla niego całym światem. Dziękuję, że byliście ze mną w tej podróży do psiego umysłu. Do zobaczenia następnym razem.